W ostatni piątek, kiedy głosiłem Słowo Boże, zachęcałem wszystkich zgromadzonych do tego, aby pomyśleli o niebie, o tym miejscu, w którym, daj Boże, spędzą całą wieczność. Nadal do tego zachęcam, bo siostry i bracia, dużo mamy na głowie. Martwimy się i myślimy o tym, co mamy jeść, co mamy pić, w co mamy się ubrać. Martwimy się o pracę, martwimy się o zdrowie i bardzo dobrze, bo to wszystko jest niesamowicie ważne. Ale czy martwię się też o niebo? Wszak tu na ziemi jestem tylko chwilę, a tam, tak jak powiedziałem, spędzę całą wieczność. Drodzy siostry i bracia, ja lubię sobie wyobrażać, jak to będzie w niebie. I po tym piątkowym kazaniu też trochę o tym myślałem. Szukałem różnych myśli, różnego rodzaju inspiracji u ludzi mądrzejszych od siebie. I natrafiłem na taką piękną myśl świętego Grzegorza z Nysy, jednego z ojców Kościoła. Otóż napisał on, że kiedy Jezus w niebo wstąpił, to było wielkie zdziwienie wśród aniołów. Myśleli, że jakimś cudem wszedł tam po prostu zwykły człowiek. Chcieli go powstrzymać, chcieli go jakoś zatrzymać, ale nie mogli. I Jezus tak przechodził przez poszczególne poziomy nieba, aż wreszcie dotarł do miejsca, gdzie był Bóg Ojciec. I wtedy nastąpiło największe zdziwienie aniołów, kiedy Bóg Ojciec rzucił się w ramiona swojemu Synowi. Aniołowie nie wiedzieli, że Syn wraca. To było przed nimi ukryte. To było dla nich wielkie zaskoczenie. Drodzy siostry i bracia, czy ta historia jest prawdziwa? Nie wiem. I myślę, że nikt tego nie wie. Ale podoba mi się dlatego, że pokazuje mi pewną prawdę, o której często zdarza mi się zapominać i mam wrażenie, że chyba nie tylko mi. Że kiedy umrę, to będą na mnie czekały otwarte ramiona. Nie uściśnie mnie jakaś moc, nie przytuli mnie jakaś siła, ale Jezus. To właśnie On weźmie mnie w ramiona. Zauważmy bowiem, że On w niebo wstąpił w ciele ludzkim i już nie wrócił. On tam ma ręce, nogi, oczy, włosy. Wydaje mi się, że dobrze jest to sobie wyobrazić, bo owszem, Bóg jest duchem, ale jednak jedna z osób boskich jest także ciałem. I tak jest, i tak już będzie.
Zachęcam, abyś dzisiaj o tym pomyślał, że kiedy wejdziesz do nieba, a życzę tego wszystkim tutaj zgromadzonym, to uściśniesz Jego dłoń i poczujesz ciepło tej dłoni. Będziesz mógł spojrzeć Mu w oczy i zobaczyć kolor tych oczu. Zauważmy, ile razy słyszeliśmy o niebie jako o uczcie. Pomyślmy dzisiaj o tym, że w końcu będziemy mogli usiąść razem z Jezusem i zjeść z Nim posiłek. I siostry i bracia, nie chodzi o to, żeby w pewnym sensie sprowadzać dzisiaj Boga do naszego poziomu, ukazać, że jest takim człowiekiem, tylko trochę fajniejszym od nas. Nie o to chodzi. Ale w swojej pokorze zgodził się na to, że przyjął to, kim jesteśmy. I tak już zostało. Drodzy, zauważmy, że w zasadzie na poziomie słownych deklaracji wszyscy mówimy, że chcemy być w niebie, ale jakoś większość z nas się tam nie spieszy. Niektórzy go trochę się obawiają, większość nie wie, czego może się spodziewać po drugiej stronie. A myślę, że właśnie taki obraz nieba jest absolutnie piękny i chyba nie ma człowieka, który w takim niebie nie chciałby być. A jeżeli chcesz takiego Boga i takiego nieba, to szukaj ich już teraz, już tutaj na ziemi, bo tu można z Bogiem żyć w niesamowitej bliskości. Już tutaj, na ziemi, można poczuć Jego ciepło. Dzisiaj Jezus mówi nam w czytaniu: bądźcie moimi świadkami, czyli tymi, którzy doświadczyli mojej miłości, a później o niej świadczą innym. Bądźmy dobrymi ambasadorami nieba i żyjmy tak, żebyśmy kiedyś wszyscy razem mogli się tam spotkać. Amen.